Dzień dobry wszystkim. Witam serdecznie wszystkich, kto uczestniczy dzisiaj z nami w tym wspólnym kolędowaniu. Cieszę się, że zebraliśmy się takim gronem, wspólnym, rodzinnym gronem, tak dużym <laughs> dzisiaj. Mam zaszczyt przedstawić wielce szanownych gości. Witamy pani Edytę Niedźwiecką, wicekonsula Konsulatu Generalnego Rzeczypospolitej Polskiej w Winnicy. Раді вітати у цьому залі начальника відділу освіти Городоцької райдержадміністрації Садовську Любов Анатоліївну, завідуючу методичним кабінетом відділу освіти Горобець Аллу Сергіївну, голову профспілкового комітету Городоцького району Щепковську Ніну Павлівну. Також вітаю всіх методистів відділу освіти, присутніх сьогодні, і весь директорський склад директорів Городоцького району і міста Городка. Również mam zaszczyt przedstawić Jego Ekscelencję księdza biskupa Kamieniecko-Podolskiej Diecezji Leona Dubrawskiego. Witamy dyrektora Domu Bożego Miłosierdzia księdza Wiktora Tkacza. Proboszcza z Marchlóweckiej parafii księdza Eduarda Pióra. Ojca Witalia Słobodziana, księdza ze Smotrycza. Witam również serdecznie wszystkich księży. I przedstawiam jeszcze prezesów. Prezesa Chmielnickiego Oddziału Związku Polaków na Ukrainie, pana Franciszka Micińskiego. Prezesa Towarzystwa Dobroczynnego Polonia, panią Olgę Draczkowską. Pani Halinkę Kostecką jest prezesem, przepraszam, prezesem organizacji, ale jest naszą matką, tak więc no to witamy panią Halinkę i przewodniczącą Komitetu Rodzicielskiego panią Anię. Prezesa Zjednoczenia Społecznego Rejonu Jarmolińskiego Jedność Henryka Kaczarowskiego. Przepraszam, witam wszystkich obecnych tutaj na sali, może kogoś zapomniałam. Witam wszystkich gości, rodziców, babci, dziadków, kochanych nauczycieli, dzieci i zaczynamy naszą wspólną kolędę.